Ja czuję sympatię do Niemców, więc mnie ten problem nie dotyczy, nie mam żadnych kompleksów. Polska nie ma powodu dzisiaj do najmniejszych kompleksów wobec któregokolwiek sąsiadów. Ja zawsze z dumą powtarzam, że mam w tym jakiś swój udział, że Polska ma dzisiaj najnowocześniejszą, nie największą, ale jedną z największych, ale najnowocześniejszą sieć autostrad, dróg szybkiego ruchu, mostów. Kiedyś nie do wyobrażenia, że będziemy liderami w tej kwestii w Europie. To jest jeden tylko z przykładów i dlatego ja bym nie przeceniał znaczenia takiego czy innego sondażu, bo generalnie Polacy dzisiaj mają poczucie własnej siły, własnej wartości i nie, nie żywią jakichś negatywnych emocji wo, wo, wobec sąsiadów. Naprawdę. To jest oczywiście trudna historia. To jest ta historia, tragiczna historia drugiej wojny światowej i ona y, akurat z punktu widzenia Polski, bo jednak warto mieć świadomość, co z Polską się działo w tamtych latach. Ilu naszych obywateli zginęło. Co znaczy dla każdego polskiego ucznia wizyta, a każdy polski uczeń taką wizytę w czasie swojej edukacji składa w Oświęcimiu, czy w Stutthofie, czy w innych obozach. Więc ta pamięć, i słusznie, ta pamięć także formuje myślenie o przyszłości, o teraźniejszości, o historii, jak zrobić, żeby uniknąć takich sytuacji, o odpowiedzialności. Więc biorąc pod uwagę tę tragiczną historię, to te relacje, emocje nie są takie złe. Mamy też w obu, po obu stronach granicy radykałów, po obu stronach, którzy źle życzą sąsiadowi i którzy są zainteresowani, aby wzbudzać emocje. W Polsce antyniemieckie, w Niemczech antypolskie. Ale jestem przekonany, że nie osiągną swojego celu i że, ta, i że kładziemy dzisiaj z kanclerzem naprawdę trwałe podwaliny do dobrych relacji. Nie wszyscy muszą się kochać, takie jest życie, ale naprawdę budujemy dobre relacje i oba państwa mają w tym swój naprawdę żywotny interes, nie mam żadnych wątpliwości.